Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tony Stark zbudował na ten moment przynajmniej 100 modeli swojej zbroi, gdyż nieustannie coś usprawniał lub dostosował swoje wyposażenie pod konkretnego przeciwnika. Projekt Argonauta, którego pokłosiem było stworzenie m.in. zbroi wykonanej z adamantium, mógł być jednym z najbardziej ambitnych planów w całej karierze Ironmana. Jednak ultranowoczesna technologia Extremis, która potrafiła zdalnie sterować całą armią pancerzy wykonanych na potrzeby bitewnych Argonautów, prawie pogrzebała korporację Starka i zniszczyła cywilizację ludzi. Jeśli chcecie osobiście zapoznać się z tą historią, polecam wam czwarty tom komiksu Iron Man, wydawany w latach 2005-2007. W dzisiejszym materiale opowiem wam, jak potężna była zbroja wykonana z adamantium. Posłuchajcie, zbroja Mark 31 sterowana przez Extremis pod względem wytrzymałości wyprzedzała wiele topowych zbroi wyprodukowanych przez Tony'ego Starka. Była w praktyce niezniszczalna, ale zarazem również niemodyfikowalna, gdyż adamantium raz utwardzone nie mogło zostać przekute lub usprawnione. W komiksowych wydarzeniach pancerz ten przetrwał bezpośrednią eksplozję pocisku atomowego o mocy 15 megaton. I wybuch ten nawet w najmniejszym stopniu nie uszkodził modelu Mark 31, a ogromna temperatura jedynie rozgrzała powierzchnię adamantium, która dosłownie parowała. Gdyby Kapitan Ameryka w walce z szalonym Tytanem posiadał tarczę z adamantium, Thanos nie byłby w stanie jej uszkodzić za pomocą swojego miecza wykonanego z metalu uru. Byłaby ona jednak bezużyteczna, gdyż nie amortyzowałaby siły uderzenia, przez co kapitan musiałby przyjmować całą energię kinetyczną na siebie. Pod względem wytrzymałości adamantium było najwytrzymalszym metalem i nic nie mogło się z nim równać. Miało jednak swoje wady związane z ogromnym ciężarem spowodowanym gęstością stopu. Mark 31 zasilany wzmocnionym rdzeniem fuzyjnym rozwiązał jednak ten problem. Dzięki temu podczas próby powstrzymania Extremis, pancerz ten z łatwością dogonił Tony'ego Starka, który używał super szybkiego prototypu Mark 32 sygnowanego nazwą kodową Romeo. Pod względem wyposażenia bojowego reprezentował standardowy zestaw pocisków, tarcz i emiterów, jednak ogólnie był lepiej przystosowany do intensywnych walk od swoich poprzedników. Między innymi dlatego, że posiadał projektor Unibeam, który potrafił wystrzelić znacznie więcej energii repulsora niż poprzednie modele. Dlatego też jego wiązki laserowe potrafiły niszczyć nawet ogromne kompleksy elektrowni jądrowych, które były jego głównym celem wyznaczonym przez Extremis. Ta technologia pozwalała mu również wzmacniać swoje powłoki za pomocą tarcz repulsorowych, które same z siebie mogły wytrzymać ostrzał artylerii. Mimo wszystko jego największą zaletą była wytrzymałość adamantium, która pozwoliła mu walczyć z Hulkiem, Thorem i Starkiem jednocześnie. Gdyby nie działania związane z zakłócaniem funkcjonowania inteligencji Extremis i użycie na nim wyposażenia wykonanego z antymetalu, żaden z ziemskich bohaterów nie byłby w stanie go powstrzymać podczas wydarzeń tamtych dni. Jeśli temat Was ciekawi, w ramach następnego materiału mogę opowiedzieć Wam, czy zbroja z vibranium mimo swojej potencjalnie większej kruchości mogłaby zniszczyć wersję z adamantium. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!